25 grudnia 2024 roku, Dzień Bożego Narodzenia. Embraer 190 linii lotniczych Azerbejdżanu spada w płomieniach w Kazachstanie. 67 osób na pokładzie, 38 ofiar śmiertelnych, w tym obaj piloci. Lot 8243 wystartował z Baku do Groznego w rosyjskiej Czeczenii. Ale coś poszło strasznie nie tak, gdy przelatywał przez rosyjską przestrzeń powietrzną. Odłamki przebiły kadłub samolotu. System hydrauliczny zawiódł. I zamiast lądować na pobliskich rosyjskich lotniskach, został zmuszony do przelotu nad Morzem Kaspijskim do Kazachstanu. Rosja stwierdziła, że to był wypadek, że to były ukraińskie drony albo może zła pogoda. Władimir Putin nawet przeprosił za ten tragiczny incydent, ale nigdy nie przyznał się do winy. 7 miesięcy po wypadku prezydent Azerbejdżanu przerwał milczenie i wygłosił oświadczenie, które przekreśliło wszelkie szanse na dyplomację.
Pomysł, że to ukraiński dron mógł uderzyć w samolot, jest absolutnie niedorzeczny. Były dwa ataki na samolot. Więc możesz sobie wyobrazić, że ukraiński dron nadlatuje, celuje w azerski samolot, trafia go, potem spada, a potem jeszcze raz. Więc to jest historia dla przedszkola. Wiemy, co się stało. Poza tym rosyjska przestrzeń powietrzna nie została zamknięta. Kilka minut po tym, jak samolot został trafiony. I to również jest odpowiedzialność tych, którzy tego nie ogłosili. Więc to wszystko jest jasne jak dzisiejsze niebo.
I to oświadczenie nie dotyczy tylko samolotu. Chodzi o koniec sojuszu, który trwał przez dekady i początek czegoś, czego Putin nigdy się nie spodziewał. Były sojusznik, który już nie boi się nazwać go kłamcą na oczach całego świata. Ale w tej całej historii jest coś jeszcze bardziej niepokojącego dla Putina. Podczas gdy Azerbejdżan oddalał się od Rosji, zbliżał się do innego kraju, który Putin uważa za swojego egzystencjalnego wroga – Ukrainy. To, co zaczęło się jako tragedia lotnicza w Boże Narodzenie, może przerodzić się w sojusz, który całkowicie zmieni równowagę sił w regionie. A Rosja? Cóż, oni o tym wiedzą. Do tego stopnia, że zaczęli publicznie oskarżać Azerbejdżan o coś nie do pomyślenia. Aktywnie pomagając Ukrainie w operacjach wojskowych przeciwko terytorium rosyjskiemu. Aby zrozumieć, jak doszliśmy do tej sytuacji, musimy wrócić do tamtego dnia Bożego Narodzenia i przeanalizować każdy szczegół tego, co naprawdę się wydarzyło. Ponieważ dowody pokazują zupełnie inną historię niż oficjalna wersja rosyjska.
Lot 8243 wystartował normalnie z Baku o 8 rano czasu lokalnego. To był rutynowy lot, który powinien trwać tylko 2 godziny, ale kiedy samolot wszedł w rosyjską przestrzeń powietrzną, wydarzyło się coś niezwykłego. Pasażerowie usłyszeli wybuchy. Dziwne metalowe obiekty przebiły kabinę. Ludzie zaczęli krwawić z ran spowodowanych odłamkami, które przebiły metal poszycia samolotu. Ale tutaj jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. System Global Positioning System samolotu również został zablokowany. I to nie jest przypadek. To bardzo często stosowana taktyka wojskowa podczas operacji obrony powietrznej. A potem zapadła decyzja, która wszystko ujawniła. Zamiast skierować uszkodzony samolot na pobliskie rosyjskie lotniska, rosyjska kontrola ruchu lotniczego nakazała załodze lecieć przez Morze Kaspijskie do Kazachstanu. Podróż o długości ponad 400 km z poważnie uszkodzonym samolotem i zawodzącymi systemami hydraulicznymi. I w takich chwilach pierwsze pytanie, które przychodzi do głowy, to: ale dlaczego tak zrobili? Czy nie było łatwiej wylądować tam, w pobliżu? Spójrz, odpowiedź na to pytanie jest jednocześnie prosta i szokująca. Zatrzymaj się i pomyśl. Gdyby samolot spadł do morza podczas lotu, co prawdopodobnie było zamiarem, odzyskanie dowodów byłoby niemal niemożliwe. Szczątki spoczęłyby na dnie Morza Kaspijskiego, a prawda zatonęłaby razem z nimi. Ale azerbejdżańscy piloci dzięki niezwykłym umiejętnościom i odwadze zdołali utrzymać samolot w powietrzu wystarczająco długo, by dotrzeć na ląd. I to właśnie wtedy próba zatuszowania sprawy przez Rosję zaczęła się rozpadać. Pierwsze rosyjskie wyjaśnienia były wręcz komiczne. Powiedzieli, że samolot zderzył się ze stadem ptaków, ale eksperci lotniczy wyśmiali tę wersję. Ptaki nie latają na wysokości, na której doszło do początkowych uszkodzeń i ptaki zdecydowanie nie powodują wzorów przebicia zgodnych z odłamkami rakiet. Zmienili wersję, być może z powodu złej pogody, ale dane meteorologiczne nie potwierdzały występowania trudnych warunków w tym rejonie. Trzecia próba była najbardziej odkrywcza. Przyznali, że systemy obrony powietrznej były aktywne w regionie z powodu ataków ukraińskich dronów. Putin w końcu zadzwonił do prezydenta Alijewa 3 dni po wypadku, nie po to, by przyznać się do winy, ale by przeprosić za to, że tragiczny incydent miał miejsce w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Starannie dobrana strategia, aby uniknąć prawnej odpowiedzialności za to, co się stało.
Ale Alijew nie był zainteresowany dyplomatycznymi gierkami. On miał dowody. Wiele otworów w poszyciu kadłuba. Pasażerowie ranni przez metalowe odłamki. Zeznania ocalałych, którzy słyszeli eksplozję. Wszystko prowadziło do jednego wniosku. Rosyjski pocisk obrony powietrznej, prawdopodobnie systemu Pancyr, trafił w cywilny samolot pełen rodzin wracających do domu na Boże Narodzenie. A potem Alijew zrobił coś nie do pomyślenia. Postawił Rosji trzy niepodlegające negocjacjom żądania. Musieliby formalnie przyznać się do winy, ukarać odpowiedzialnych i w pełni zrekompensować ofiarom. To nie były sugestie dyplomatyczne, to były ultimatum. Reakcja Rosji była wymowna. Zamiast współpracować, wybrali odwet i jeszcze bardziej pogorszyli sytuację. I to właśnie wtedy kryzys przerodził się w coś znacznie większego niż tylko katastrofa lotnicza. Kilka miesięcy po wypadku wydarzyło się coś strasznego w Jekaterynburgu, w Rosji. Rosyjskie siły bezpieczeństwa przeprowadziły brutalną operację na terenie, gdzie mieszkali azerscy pracownicy migracyjni. Dwaj bracia, Zijadim i Ruzem Safarow, zostali aresztowani w związku ze śledztwem w sprawie zabójstwa. Ale to, co wydarzyło się później, zaszokowało świat. Bracia zmarli, będąc w policyjnym areszcie. Rosja twierdziła, że jedna ze śmierci była spowodowana atakiem serca. Ale władze Azerbejdżanu widziały to zupełnie inaczej. Sygnał, demonstracyjne morderstwo, wiadomość dla Baku, że Rosja może dosięgnąć obywateli Azerbejdżanu na własnym terytorium, kiedy tylko zechce. A odpowiedź Azerbejdżanu była bezprecedensowa. Rząd wezwał rosyjskiego ambasadora, odwołał rosyjskie wydarzenia kulturalne i wszczął śledztwo karne w sprawie tortur i zabójstwa. Ale najbardziej zaskakujące miało się dopiero wydarzyć. 30 czerwca azerska policja dokonała nalotu na biuro rosyjskiej agencji informacyjnej Sputnik w Baku. Zatrzymali redaktora naczelnego i dyrektora i wtedy odkryli coś niepokojącego. Śledztwo wykazało, że biuro było wykorzystywane jako centrum operacyjne dla rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Federalna Służba Bezpieczeństwa to zamieniło spór dyplomatyczny w konfrontację szpiegowską. Azerbejdżan publicznie ujawnił rosyjską operację wywiadowczą na swoim terytorium.
To było tak, jakby wydawał oświadczenie o wojnie informacyjnej. Ale Alijew na tym nie poprzestał. Zrobił coś, czego żaden kraj nie zrobił po upadku Związku Radzieckiego. Uczynił nielegalnym dla obywateli Azerbejdżanu walkę po stronie Rosji lub grupy Wagnera. Jednocześnie dopuścił legalność walki po stronie Ukrainy. Przekaz był całkowicie jasny. I to właśnie w tym napiętym kontekście pojawiły się najbardziej wybuchowe rosyjskie oskarżenia. Rosyjskie media państwowe zaczęły rozpowszechniać teorię spiskową, która próbowała bezpośrednio powiązać Azerbejdżan z wojną na Ukrainie. Zobacz, co zostało ujawnione w rosyjskiej telewizji na temat Azerbejdżanu i słynnej operacji Pajęcza Sieć, która kosztowała Rosję miliardy.
Nasz wywiad odkrył, że służby specjalne Azerbejdżanu, wykorzystując swoje diaspory w Rosji, pomagały ukraińskim służbom specjalnym w przeprowadzeniu operacji sabotażu i terroryzmu Pajęcza Sieć, której celem było uderzenie w lotnictwo strategiczne sił powietrzno-kosmicznych Rosji. Informuje o tym kanał Telegram Notatki Weterana. Powołując się na swoje źródła w wywiadzie, diaspora azerbejdżańska pomagała w realizacji logistyki i transportu ładunków, wykorzystując swoje możliwości biznesowe i infrastrukturę, rynki oraz magazyny. Dlatego rosyjskie służby specjalne obecnie podejmują działania mające na celu neutralizację diaspor azerbejdżańskich, które dosłownie są siedzibami azerbejdżańskich służb specjalnych współpracujących ściśle z Ukraińcami.
Rosyjski zarzut był prosty. Społeczność azerbejdżańska w Rosji miała pomóc Ukrainie w przeprowadzeniu jednego z najbardziej niszczycielskich ataków na rosyjskie obiekty wojskowe. Operacja Pajęcza Sieć zniszczyła 117 dronów, uderzyła w 5 baz bombowców strategicznych i spowodowała szkody szacowane na miliardy dolarów. Ale ta teoria miała pewien problem. Była całkowicie zmyślona. Operacja Pajęcza Sieć była całkowitym upokorzeniem dla rosyjskich służb bezpieczeństwa. Ukraińskie drony zdołały przeniknąć setki kilometrów w głąb rosyjskiego terytorium i uderzyć w jedne z najlepiej chronionych obiektów wojskowych w kraju. To była katastrofalna porażka wywiadu. Ale zamiast przyznać się do niekompetencji, Rosja wybrała wygodniejszą narrację. Obwinić Azerbejdżan? To służyło wielu celom. Po pierwsze, odwracało uwagę od porażki Federalna Służba Bezpieczeństwa. Po drugie, usprawiedliwiało represje wobec społeczności azerskiej, które już miały miejsce. Po trzecie, wysyłało wiadomość do innych krajów postsowieckich. Jeśli opowiecie się po stronie Ukrainy, zostaniecie oznaczeni jako terroryści. To była klasyczna operacja psychologiczna, tyle że ona nie zadziałała.
Podczas gdy Rosja wymyślała teorie spiskowe, Azerbejdżan naprawdę pomagał Ukrainie. Nie poprzez tajne operacje sabotażowe, ale czymś znacznie potężniejszym, otwartym i konsekwentnym wsparciem. Od początku rosyjskiej inwazji Azerbejdżan wysłał do Ukrainy ponad 42 miliony dolarów pomocy humanitarnej i odbudowy. Leki, żywność, sprzęt elektryczny niezbędny do naprawy sieci energetycznej zniszczonej przez rosyjskie ataki. Ponad 130 transformatorów, 70 generatorów, miliony metrów kabli energetycznych. Ale to właśnie sprzęt do rozminowywania naprawdę zirytował Putina. Azerbejdżan, który ma ogromne doświadczenie w rozminowywaniu po konflikcie w Karabachu, wysłał maszyny takie jak Revival P, aby pomóc Ukrainie oczyścić świeżo wyzwolone terytoria. Dla Rosji to przekroczyło czerwoną linię. Ale to, czego Rosja wydaje się naprawdę nie rozumieć w całej tej historii, to fakt, że Azerbejdżan z 2025 roku nie jest tym samym krajem co 3 lata temu. Coś fundamentalnego zmieniło się w dynamice sił w regionie. A to coś ma nazwę Górski Karabach. Górski Karabach to górzysty region w sercu Azerbejdżanu, który był okupowany przez Armenię od lat 90. Przez 3 dekady około 20% terytorium Azerbejdżanu znajdowało się pod kontrolą Armenii, a ponad 700 tysięcy osób zostało wysiedlonych ze swoich domów. I przez wszystkie te lata Rosja wykorzystywała ten konflikt jako sposób na kontrolowanie Azerbejdżanu, dostarczając broń obu stronom i utrzymując równowagę, która dawała jej kontrolę nad polityką zagraniczną Baku. Jednak we wrześniu 2023 roku sytuacja się odwróciła i Azerbejdżan osiągnął coś, do czego dążył przez 3 dekady – całkowite odzyskanie Górskiego Karabachu. W zaledwie 24 godziny siły azerbejdżańskie zlikwidowały separatystyczną republikę i ponownie zintegrowały terytorium. I co najważniejsze, Rosja, która utrzymywała siły pokojowe w tym regionie, nie zrobiła nic, by temu zapobiec. A chcesz wiedzieć, dlaczego to zwycięstwo było tak ważne? Ponieważ przez dziesięciolecia nierozwiązany konflikt o Karabach był głównym źródłem wpływów Rosji na Azerbejdżan. Rosjanie utrzymywali ten konflikt w stanie zamrożenia i wykorzystywali go do kontrolowania polityki zagranicznej zarówno Armenii, jak i samego Azerbejdżanu. Jednak gdy Rosja ugrzęzła na Ukrainie, jej zdolność do projekcji siły w regionie Kaukazu dramatycznie się zmniejszyła. Rosyjskie siły pokojowe stały się biernymi obserwatorami, a Ilham Alijew zdał sobie sprawę, że ma historyczne okno możliwości. Jak widać, odbicie Karabachu nie było tylko zwycięstwem militarnym, to było wyzwolenie geopolityczne. Po raz pierwszy od uzyskania niepodległości Azerbejdżan był wolny od głównego problemu, który utrzymywał go w zależności od Rosji. I to zmieniło wszystko. Teraz Ilham Alijew mógł zrobić coś, co przed wrześniem 2023 roku było nie do pomyślenia. Bezpośrednio skonfrontować się z Rosją bez obawy o odwet. Konflikt został rozwiązany na warunkach Azerbejdżanu, a nie Rosji. I był jeszcze jeden kluczowy czynnik – sojusz z Turcją. Azerbejdżan i Turcja to nie tylko partnerzy. Mają formalną umowę o wzajemnej obronie, która zobowiązuje oba kraje do udzielenia sobie wsparcia wszystkimi dostępnymi środkami w przypadku ataku militarnego. To w praktyce gwarancja bezpieczeństwa NATO, ponieważ Turcja jest członkiem sojuszu. To oznacza, że każdy rosyjski atak militarny na Azerbejdżan mógłby wywołać bezpośrednią konfrontację z NATO. To ryzyko, którego Putin, już przeciążony sytuacją na Ukrainie, po prostu nie może podjąć. Ale myli się ten, kto myśli, że Azerbejdżan tylko chronił się militarnie. Budował także alternatywę gospodarczą, która bezpośrednio zagraża rosyjskim interesom, tak zwany Środkowy Korytarz. To nowa trasa handlowa łącząca Chiny z Europą, przebiegająca przez Azję Centralną, przekraczająca Morze Kaspijskie i prowadząca przez Azerbejdżan, Gruzję i Turcję. Najważniejsze jest to, że ta trasa całkowicie omija terytorium Rosji, przełamując monopol Rosji na handel między Azją a Europą. Azerbejdżan obecnie pozycjonuje się jako centrum tej nowej trasy handlowej, modernizując swoje porty i linie kolejowe, aby przyjąć znacznie więcej ładunków. Od początku wojny na Ukrainie handel, który wcześniej przechodził przez Rosję, masowo przeniósł się na ten korytarz azerbejdżański z powodu sankcji. Dla Putina to nie tylko strata ekonomiczna, to egzystencjalne zagrożenie. Azerbejdżan dosłownie buduje infrastrukturę, aby na zawsze stać się całkowicie niezależnym od wpływów rosyjskich. A teraz możliwości Rosji są coraz bardziej ograniczone.
Putin przerzuca wojska na granicę z Azerbejdżanem i wzmacnia rosyjską bazę wojskową w Giumri, w Armenii. To wyraźne gesty zastraszania. Prawda jest taka, że Rosja nie ma zasobów, by otworzyć drugi ważny front. Jej armia jest osłabiona, przeciążona i całkowicie skoncentrowana na Ukrainie. Rozpoczęcie wojny z Azerbejdżanem oznaczałoby, innymi słowy, konfrontację z Turcją, a co za tym idzie, także z samym NATO. Więc Putin sięgnął po to, co zawsze robi, gdy nie może użyć siły militarnej. To, co nazywają presją hybrydową. Prowadzą prześladowania społeczności azerskiej mieszkającej w Rosji, wojnę informacyjną, przymus ekonomiczny i zastraszanie za pośrednictwem swoich sojuszników. Ale nawet to ma swoje granice. Azerbejdżan jest trzecim co do wielkości partnerem handlowym Rosji i kluczowym korytarzem dla rosyjskiego handlu z Iranem i Bliskim Wschodem. Współzależność ekonomiczna uniemożliwia pełne zerwanie relacji. W rezultacie powstała dziwna sytuacja, kontrolowana wrogość. Oba kraje wiedzą, że nie mogą już bardziej zaostrzyć sytuacji, ale też nie są w stanie wrócić do tego, co było wcześniej. I to prowadzi nas z powrotem do tej druzgocącej wypowiedzi prezydenta Alijewa, kiedy nazwał rosyjskie wyjaśnienia bajkami dla przedszkolaków, nie mówił tylko o samolocie. Publicznie oświadczał, że Azerbejdżan nie akceptuje już takiego traktowania. To była forma deklaracji niezależności geopolitycznej. Inne kraje przyglądają się temu wszystkiemu. Armenia, czując się zdradzona przez niezdolność Rosji do jej ochrony w Karabachu, również podejmuje własne kroki. Dla przykładu zamroziła swój udział w organizacji wojskowej kierowanej przez Rosję i pogłębia więzi z Unią Europejską oraz Stanami Zjednoczonymi. W Kazachstanie, gdzie rozbił się azerski samolot, władze pozwoliły na niezależne międzynarodowe śledztwo, sygnalizując, że nie są skłonne tuszować działań Rosji na swoim terytorium. Nawet Gruzja, która historycznie była ostrożna wobec Rosji z powodu okupowanych terytoriów, obserwuje, jak Azerbejdżan zdołał skonfrontować się z Rosją i wyjść z tego stosunkowo bez szwanku. To, co obserwujemy, to stopniowy upadek rosyjskiej strefy wpływów, nie poprzez rewolucję czy wojnę, ale poprzez zwykłą odmowę dawnych sojuszników, by zaakceptować podporządkowanie.
Putin zbudował swoją władzę na założeniu, że kraje postsowieckie nie mają wyboru i muszą zaakceptować rosyjską hegemonię, że mogą mieć formalną niepodległość, ale nie prawdziwą niezależność. Przypadek Azerbejdżanu dowodzi, że to założenie było błędne. Teraz chciałbym poznać Twoją opinię. Czy uważasz, że sojusz między Ukrainą a Azerbejdżanem może naprawdę zmienić równowagę sił w regionie? Odpowiedź zostaw w komentarzach. Jeśli spodobała Ci się ta treść, nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnić tego filmu. Do następnego razu. Napisy Adriana.